Ostatni etap, jaki trzeba wykonać przy regeneracji głośnika, to wklejenie kopułki. Mam tutaj srebrną kopułkę do głośnika G D N dwadzieścia pięć przez czterdzieści przez trzy. Wiadomo, to jest głośnik dwudziestopięciocentymetrowy o mocy czterdziestu watów na zawieszeniu górnym piankowym. Membrana jest z celulozy. Tak sobie wygląda jak ta kopułeczka srebrna. I teraz wyciskam sobie klej na przygotowaną wcześniej powierzchnię. Tego kleju tak nie może być też jakoś nie wiadomo jako, jaka ilość. Muszę mieć przygotowany patyczek, żeby rozprowadzić na rancie tego głośnika. Mianowicie już tutaj mam. Tutaj będę rozprowadzał dookoła ładnie sobie ten głośnik, ten klej. Jest to intraligatorski C R, więc tego kleju naprawdę nie może być za dużo. Więc tak dookoła sobie rozprowadzam go, żeby mi nie wypłynął poza, bo to wiadomo, potem chodzi o estetykę. A im mniej tego kleju, tym lepiej, bo tak naprawdę minimalna ilość wystarczy do połączenia z membraną. Już przykleić tę kopułkę przeciwpyłową. To jest oczywiście produkt oryginalny Tonsila współczesnej produkcji. A klej, jaki mam tutaj zastosowany, to również do klejenia zawieszenia górnego. To jest introligatorski C R. I tak przygotowaną właśnie warstwę kleju sobie rozsmaruję dookoła tego zawieszenia, przepraszam, kopułki przeciwpyłowej. I potem pokażę sposób, jak przykleić taką kopułkę do właśnie membrany, a mianowicie za pomocą choćby taśmy tak naprawdę klejącej sobie wezmę z drugiej strony i umocuję, przychwycę klej, yy, znaczy się kopułkę, i wtedy właśnie z drugą stroną delikatnie sobie przykleję do membrany. Będę mógł regulować tak naprawdę za pierwszym razem trzeba to zrobić idealnie, żeby regulować sobie inaczej, żeby nie regulować podczas właśnie wklejenia, tylko od razu za pierwszym razem już to na tyle dobrze zrobić, żeby nie trzeba było poprawiać. Dobra, mam rozsmarowany, biorę, kawał, biorę kawałeczek taśmy Odwracam głośnik, przepraszam, kopułkę, naklejam delikatnie kopułeczkę i teraz sobie to odsuwam, a głośnik tutaj przysunę. Tak. I równomiernie sobie naklejam. Tak, żeby mi to wyszło za pierwszym razem. No tak jak mówiłem, nie może to być, nie może być wielu poprawek, tylko za pierwszym razem od razu, jeszcze wcześniej wiadomo, trzeba się upewnić, czy tu nie ma jakiegoś syfu. Nie ma nic, więc, więc jeszcze tak w sumie dmuchłem tak naprawdę do, do, żeby się upewnić, więc teraz przykładając sobie kopułeczkę, nakładam za pierwszym razem, cyk. Mam, odklejam, dociskam i niech się tak naprawdę klei. A chociażby można tutaj buteleczkę czegokolwiek nałożyć i sobie niech schnie. Tutaj nadmiar oczywiście trzeba zebrać od razu, póki tak naprawdę mamy to świeże wszystko. Więc po raz drugi sobie biorę patyczek i od razu to zgarniam. I tak właśnie za pomocą tak naprawdę obojętnie czego mam głośnik sklejony, gotowy. Niech sobie schnie przez najbliższe parę godzin, a chociażby wykorzystam do tego izopropanol, buteleczkę izopropanolu, żeby docisnąć sobie, albo inaczej, wezmę sobie o kalafonię, tak równomiernie odstawić, odczekać, tak jak mówiłem, parę godzin, niech sobie to w spokoju schnie. W takim razie dziękuję. Zostawcie subskrypcję, komentujcie, łapka w górę lub w dół, to już zależy od Was samych. I tyle by było z tego. Oczywiście zapraszam na swój fanpage, na swoją grupę. Wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Dziękuję.